Żmudne grzebanie w dziewięćdziesięciostronicowych objaśnieniach podatkowych, żeby złożyć odpowiednie dokumenty, to pewnie coś, na co nie masz czasu. Opowiem Ci o tym, jak robimy to w Prawnej. Cześć! Nazywam się Aleksandra Borowska i w Prawnej jestem ekspertem do spraw I P Box. Dziś opowiem Ci, jakich dokumentów potrzebujesz, by odzyskać swoje pieniądze. Jeśli nie wiesz, czym jest I P Box i czy się kwalifikujesz, aby obniżyć podatek do pięciu procent, kliknij w poprzedni film. Tam wyjaśniłam tę kwestię. Do złożenia wniosku będziesz potrzebował dwóch najważniejszych dokumentów: interpretacji indywidualnej oraz ewidencji I P Box. Krajowa Informacja Skarbowa może wydać pozytywną lub negatywną podatkową interpretację indywidualną. Złożenie wniosku praktycznie w każdym przypadku kończy się odesłaniem przez K I S około dwudziestu lub nawet więcej pytań zwrotnych. I tutaj zaczynają się schody. Udzielenie odpowiednich informacji zwrotnych będzie kluczowe do otrzymania pozytywnego rozpatrzenia wniosku i dalszego ubiegania się o I P Boxa. Rekomenduję Ci skorzystanie faktycznie z doświadczonego doradcy podatkowego, który będzie Twoim pełnomocnikiem. Jeśli dasz nam przeprowadzić siebie przez ten proces, będziemy potrzebować tylko Twoich umów i odpowiedzi na pytania dotyczące prowadzonej przez Ciebie działalności, które oczywiście na samym początku procesu Ci prześlemy. Możesz oczywiście przygotować taki wniosek samemu, aczkolwiek oczywiście będzie to wymagało od Ciebie dużego nakładu pracy, zrozumienia prawa podatkowego, no i przede wszystkim rozmów z K I S-em i Urzędem Skarbowym. Robiąc wniosek z nami masz dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem procent szansy, że Twój wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie. Dlaczego tyle? Ponieważ właśnie taki procent interpretacji, które wysłaliśmy do K I S-u, a jest już ich ponad tysiąc trzysta, wróciło do nas pozytywnie rozpatrzonych. Zaoszczędzisz więc czas, no i nerwy oczywiście. Nie będziesz musiał czekać na wszelkie terminy, na pisma, na odpowiedzi. Wszystko zrobimy za Ciebie. Interpretację indywidualną już mamy, to zostaje nam jeszcze jeden dokument, który będziemy potrzebować, żeby taką ulgę dla Ciebie wdrożyć. Jest to ewidencja I P Boxa. Dzieli się ona na dwie części. Pierwsza z nich jest częścią, w której spisujemy Twoją pracę, a mianowicie będziesz w dwóch pierwszych kolumnach po prostu do danych miesięcy przypisywał projekty, które będziemy z ulgą rozliczać. Druga strona to część już typowo księgowa, przekazuje się to księgowości. Jest to, e, dokument bardzo podobny do księgi przychodów i rozchodów. Będzie tam konieczne, aby wpisać właśnie faktury, które do Twojej ulgi się kwalifikują. Oczywiście taki wzór dla Ciebie zapewniamy. Świetnie, mamy dokumenty, ale jak to wszystko policzyć? Dochód, jak wiesz, to przychód minus poniesione koszty.
Czym więc będzie Twój dochód dla I P Boxa? Wysokość dochodu podlegającemu referencyjnemu opodatkowaniu to iloczyn dochodu kwalifikowanego prawa własności intelektualnej z danego roku podatkowego oraz wskaźnika Nexus obliczanego według specjalnego wzoru. Okej, dobra, aż sama się zmęczyłam. Trochę skomplikowane, prawda? Na ten moment będzie dla Ciebie jedynie ważne właśnie to, co już wspominałam, czyli to, że ewidencja odrębna to dokument, gdzie będziesz wpisywał faktury przychodowe i kosztowe, a to, czy daną fakturę masz tam wpisać, no ich kwalifikacje najlepiej oddać doradcom podatkowym. Najważniejszym aspektem przy składaniu wniosków o wydanie interpretacji indywidualnej jest ich skuteczność. Meandry objaśnień wydawane przez Ministerstwo Finansów z pewnością nie są czymś, na co chcesz marnować wolny czas. Dlatego serio w tej kwestii zaufaj naszym doradcom podatkowym. Przeprowadzimy Cię przez cały proces bezpiecznie i skutecznie. Zostaw subskrypcję, aby nie pominąć kolejnego materiału dotyczącego zmian w rozliczaniu programistów w Nowym Ładzie. Do zobaczenia, cześć!